Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na kolejne mierzymy. Dzisiaj mierzymy z H and M, bardzo wakacyjne. Będą rzeczy bardziej eleganckie, typowo takie na wakacje, ale również takie na co dzień. Nie przedłużam, zaczynamy, bo trochę tego mam. Pierwsza sukienka w bardzo modny od w sumie dwóch albo i trzech sezonów print, czyli cytryny. Mi on osobiście bardzo leży, ja uwielbiam motyw cytryn, choć same, za samymi, za samymi cytrynami nie przypadam. Ale mamy tutaj sukieneczkę, no po prostu widzicie, przepiękny wzorek, tak? No mamy piękny wzorek cytrynek, przekrojonych cytrynek, całych cytrynek. Mamy tutaj o kołnierzyk, fajny dekolcik delikatny, nie jest to taki, wiecie, o tak, tylko jest delikatny kołnierzyk, on tutaj sobie ładnie stoi. Sukienka jest ze stuprocentowej bawełny i już pokazuję Wam, jak wygląda na dole. Tak wygląda, jeżeli chodzi o całość. Jest ona dosłownie przed kolanko. Tu jest taka delikatna falbanka. Jest również paseczek, który sobie można zawiązać, bo jest to ogólnie taki, powiedziałabym, lekki oversizik. O, zobaczcie, niezawiązana wygląda tak. No, zawiązana wygląda zdecydowanie lepiej. Materiał jest cieniuteńki, bardzo przewiewny, czy delikatnie prześwitujący. Wydaje mi się, że jak ja mam tutaj cielistą bieliznę, mam taki, o, widzicie, beżowy stanik i beżowe majtki, no to nic nie przewiewa. Jest taką lekką podfruwajką. Jej cena to sto dwadzieścia osiem złotych. Oczywiście wszystkie linki macie na dole w opisie. Jest bardzo ładna, powiem Wam tak, to jest sukienka na wakacje, na jakieś przyjęcia w ogródku, na co dzień, na plażę. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba, no bo ja po prostu pod tym kątem będę tutaj niesubiektywna z uwagi na to, że uwielbiam motyw cytryn. Nic tutaj się nie odznacza, słuchajcie, trochę się najecie, to też nie będzie widać, nie wystają boczki. Bardzo ładna, bardzo, bardzo ładna. Kolejna sukieneczka, też bardzo wakacyjny vibe. To jest akurat, tu mamy, możemy sobie to regulować, ale tu mi się nie podoba, słuchajcie, bo ja mam w ogóle teraz taki stanik bardotka i to akurat się kończy tutaj, gdzie ten stanik się zaczyna i to po prostu jakoś tak źle wygląda i jest to bardzo niewygodne. To wygląda w ogóle tak jakby odstawało. Sukienka osiemdziesiąt jeden procent wiskoza, dziewiętnaście procent poliamid. Jej cena to sto dwadzieścia osiem złotych również, no ale print to trzeba przyznać, że jest genialny. I gdyby ta sukienka była normalnie, na normalnych tutaj sznureczkach, yy, no Boże święty, nie sznurkach, tylko takich paskach, to ona byłaby dla mnie dużo lepsza, bo to jest akurat fason, którego ja nie lubię. Zresztą tutaj ona jest też taka bardzo, bardzo duża, ale na wakacje, wiecie, na plażę to jest spoko opcja, bo po prostu to jest luźne i bardzo, bardzo przewiewne. Tak wygląda na modelce.
No zdecydowanie lepiej na modelce wygląda niż na mnie. No ale tak, możecie zobaczyć. Tu oczywiście, tak jak powiedziałam, można to regulować, tak? Z tyłu wygląda to tak. Ja wzięłam w rozmiarze S. Normalnie noszę M-ki, nie? Sukienka jest maxi, na dole jest jeszcze bardziej rozszerzona. O. Teraz widzicie w całej okazałości. E, tu ona jeszcze jest tak bardziej pomarszczona. Print jest fantastyczny, bo jest mega, mega wakacyjny, nie? I to jest ogromny plus tej sukienki, bo po prostu wygląda się w niej, no jakby się było na wakacjach, nie? Także to jest dla mnie sukienka typowo, typowo na wakacje, nad morze, nad jeziorko. To tak. Fajny print, bardzo ładna, tylko nie do końca mój styl tutaj tej góry. Zostajemy jeszcze w takim klimacie typowo wakacyjnym i mam teraz taki top na jedno ramię. To jest top, który jest niestety, ale w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z poliestru, dwa procent elastan. Kolor jest taki ecru, bym powiedziała. Ta falbanka tutaj jest, o, bardzo fajna. I z tyłu wygląda ten topik tak. On jest crop topem, to prawda, znaczy crop topem. Słuchajcie, no poczekajcie. O, no to taki, o, sięga w akurat w najgorszym możliwym miejscu, bo tutaj na boczkach. No nie jest to y, bardzo długi top, to od razu y, mówię. Ja oczywiście jako millennials wsadzę go do środka, do spodenek. Inaczej nie przejdzie. Y, koszt tego topiku to pięćdziesiąt trzy złote. Bardzo fajny, totalnie wakacyjny, na luzie. No i fajnie wygląda właśnie z tymi spodenkami, które mam na dole. O, i mam te spodenki znowu takie ciemnozielone, w taki, w liście palmy. Widać to dobrze? Widać, chociaż to przypomina trochę inną, inny liść, ale okej, nieważne. No i mam do tego ten top włożony tutaj w środek. On jest na gumkę, te spodenki są na gumkę. Ja mam w rozmiarze S, także spoko. Nie są tutaj obciskające, kosztują pięćdziesiąt pięć złotych i są w stu procentach z bawełny. To są fajne spodenki, po prostu jak jest upalnie. I też to będą spodenki, które są idealne do bagażu podręcznego, ponieważ one nie zajmują w ogóle miejsca. To są po prostu bardzo cienkie spodenki, które zajmują mało miejsca, w przeciwieństwie do spodenek jeansowych. Długość też jest bardzo przyzwoita, bo tu mi się kończy pupa, a tutaj mam je do połowy uda, także bardzo fajnie. No i są przede wszystkim bardzo luźne, przyjemny, fajny print wakacyjny. Tutaj zdecydowanie na plus, także taki, taka stylówka dla mnie to jest, są wakacje sto procent. I tak bym wyszła bez problemu, nawet bym wyszła tak na miasto. No teraz się ubrałam jak flaga Polski, mamy spodnie i słuchajcie, spodnie są za sto dwadzieścia osiem złotych w bardzo ładnym takim y, ciemnoczerwonym y, kolorze. Czekajcie, czekajcie, jaki ja mam rozmiar?
Ja mam rozmiar trzydzieści osiem i one są idealne, słuchajcie. No tam delikatnie tutaj są luźniejsze, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Spodnie są ultra wygodne, po prostu są prze, przezajebiste, naprawdę. siedemdziesiąt procent wiskoza, trzydzieści procent len, bardzo wygodne, przewiewne, z szerszą nogawką. Do tego można ubrać fajne klapki, fajne sandałki. Jak ubierzecie sportowe buty, też wygląda to super. Powiem Wam, że ja jestem zachwycona absolutnie. I gdyby kosztowały pięć dych mniej, to bym sobie je zostawiła, bo to by były moje spodnie do roboty. Tak, to są spodnie idealne do pracy, do biura, według mnie. Kolor nie jest bardzo krzykliwy, są mega wygodne, fantastyczne spodnie i powiem Wam, że chociaż te sto dwadzieścia osiem złotych to nie jest dużo, nie? Jak na takie spodnie, ale mi jednak mimo wszystko szkoda. Niemniej jednak spodnie są genialne i znowu fajnie wygląda, yy, wyglądają po prostu z tym topem. No dla mnie ekstra, naprawdę. Idealne. Idealne spodnie. Troszeczkę są pogniecione, no bo wiecie, no to jest wiskoza z lnem, więc one mają prawo być pogniecione, ale ich wygoda po prostu wygrywa wszystko. No i uważam, że mimo wszystko moja figura w tych spodniach wygląda na korzystną. Chyba, tak mi się wydaje, no nie wiem. No i tu mam drugą propozycję spodni, bardzo, bardzo podobną, e, tylko są troszeczkę szersze, jeżeli chodzi o, o fason. E, no i oczywiście kolor, e, taki baby blue, niebieski, trochę piżamowy krój. Mamy też tutaj em, sznureczek i to ja wzięłam tu rozmiar S, no i widzicie, one są dla mnie troszeczkę bardziej luźne. Tak wyglądają e, z tyłu. E, tu na dole nogawka, poczekajcie, op. Na nogawce jest takie przeszycie, nie wiem, czy Wy to widzicie. I ono powoduje, że ta nogawka tutaj, na dole, w tamtych czerwonych też tak było, ale tu ta nogawka po prostu powoduje, że jest mega to ciężkie. Naprawdę, słuchajcie. Ale spodnie są fajne, bo mają kieszenie. Czerwone kieszeni nie miały, pewnie ze względu na to, że są bardziej jako eleganckie, a te są bardziej na luzie. Też bardzo fajne, sto dziesięć złotych, trochę niższa cena niż za te czerwone, ale jeżeli miałabym wybierać, to zdecydowanie wybrałabym tamte czerwone, ale te też są bardzo przyjemne. Te też bym założyła do biura, do, do siebie, nie widziałabym z tym problemu, ale jednak tamte są dużo bardziej elegancką formą. Te są też bardzo fajne, przyjemne i też trzydzieści procent len, siedemdziesiąt procent wiskoza. No ale mówię, te mają bardziej taki vibe um, piżamowy, zdecydowanie.
Chciałam Wam pokazać tutaj, słuchajcie, komplet, który mi się bardzo spodobał na stronie, ale niestety kamizelka jest dla mnie za ciasna i ja się tu po prostu nie dopnę. No, niestety, także słabizna, ale pokażę Wam za to spodenki. To są spódnice spodenki, proszę bardzo, ciach, ciach. Mam tu rozmiar trzydzieści osiem, no i one prezentują się właśnie w taki oto sposób. Do tego, tak jak widzicie, jest kamizelka. Czekajcie, op, op, op. Tylko mówię, ja wzięłam rozmiar S, a mogłam wziąć M K. No, mój błąd. I kamizelka prezentuje się tak. Bardzo fajny ten komplecik. Bardzo by mi się spodobał. To jest taka trochę bardziej elegancka forma, ale też y, bardzo wakacyjna. Także fajny komplet i on stosunkowo nie wychodził tak y, drogo. Nie, jednak się pomyliłam. Jednak wychodziłby dosyć drogo, bo kamizelka osiemdziesiąt i te spódnice spodenki osiemdziesiąt, więc sto sześćdziesiąt no to nie, to, to za drogo. To tak sto dwadzieścia to byłaby optymalna y, cena za taki y, komplecik. No dobra, skoro słuchajcie, ta kamizelka jest dla mnie y, za mała, no to teraz pokażę Wam y, koszulę. Cały czas szukam jakiejś idealnej koszuli właśnie w takim kolorze niebieskim albo w paski, ale znaleźć jakoś nie mogę. To jest koszula sto procent bawełny em, za siedemdziesiąt złotych. Ma fajny odcień tego niebieskiego, bardzo on mi się podoba. Em, tu mamy paski w poziomie, tu mamy w pionie. E, to jest rozmiar S, e, jest ona dla mnie dobra jak najbardziej, ale jakoś no mi się ona nie widzi. No nie wiem, powiem Wam szczerze, że wizualnie mi się podoba, ale jakoś nie na mnie. I tak no, mam mieszane uczucia, więc sobie tej koszuli nie zostawię. No i jeszcze dla mnie jest ten minus, że ona ma te trzy czwarte rękawka. Wolałabym, żeby ona była na długi rękaw, no bo jednak zimą będzie mi dosyć chłodno, a chciałabym ją właśnie w ramach takiej bardziej jesienno-zimowej garderoby, bo jest to bardzo elegancki, elegancki element w mojej neutralnej, bardziej sportowej szafie. No niestety, fajna koszula, podoba mi się, na stronie mi się bardzo spodobała na modelce, na mnie niekoniecznie. Także idziemy do ostatniego kompletu, który zamówiłam specjalnie. Zaraz Wam powiem dlaczego. Słuchajcie, ten komplet to w ogóle nie jest mój kolor. Ja nie przepadam za kolorem siwym. Jest on z takiego elastycznego materiału. To jest rozmiar M, T, ta góra. I do tego jest spódnica. Taka sama. Taka sama. Słuchajcie, jak ja zobaczyłam ten komplet na stronie, to ja mówię, przecież to jest komplet, który jest idealny dla wrednej, takiej e, bitch szefowej. Więc słuchajcie, to jest po prostu look na moją starą szefową.
Eee, jak ja to zobaczyłam, to ja mówię, Boże święty, to jak ja, ja po prostu zobaczyłam jej twarz w tym, nie? Wiecie, co jest najgorsze? Ja tam nie pracuję dwa lata, a ten człowiek mnie prześladuje. Ona mi tak zaszła za skórę głęboko i mocno, że po prostu chyba nigdy mi nie wyjdzie. Naprawdę chyba mi nigdy ten człowiek nie wyjdzie z głowy. To jest po prostu, wiecie co? Disgusting. No to jest disgusting, no i to się nadaje na leczenie do psychologa. Ciekawe, czy psycholog wy-, wywalił mi z głowy tego człowieka. Pewnie nie. Tak, to jest, to jest look na wredną szefową. Tak, stosującą ogromny mobbing. Dosłownie. Jeżeli chodzi o mierzymy z H M U, to by było na tyle. Jeżeli chodzi o te mierzymy, to uważam, że to było naprawdę bardzo dobre mierzymy i praktycznie wszystkie ubrania mi się mega podobały, oprócz tego ostatniego kompletu, ale to zamówiłam po prostu dla przyjemności swojej. Tak. E, musicie wiedzieć o mnie jedną rzecz, że ja ogólnie jestem wrednym człowiekiem i często mówię to, co myślę. Co się komuś nie podoba, to mam to naprawdę bardzo, bardzo głęboko gdzieś. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych odcineczkach. Pa, pa!